Halo, halo, cześć, witajcie, ja jestem Games. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z... Proszę Państwa, będziemy nagrywać odcinek, jakby to powiedzieć, fikcyjnej Polski. Będziemy jechać teraz nową trasę, bo nagrywam znowu ten sam odcinek, bo tamten nie wyszedł, ale dobra. I będziemy jechać może jakąś króciutką trasę, dzisiaj pojedziemy, nie wiadomo. Dobra, pojedziemy może to. Dobra, 46 km. Jeśli będą tutaj, proszę Państwa, dwie łapeczki w górę, wleci kolejny odcinek z fikcyjnej Polski w Euro Truck Simulator 2. Będą, proszę Państwa, 5 łapek, 4 łapki w górę, albo dobra, 5 łapek w górę i wjeżdża odcinek od razu, może w styczniu jakoś, może po 10 będą odcinki, proszę Państwa, z Poland Republic. Poland Republic. Czyli zostawcie jakąś łapeczkę w górę, wbijamy 5 subskrybentów, 5 subskrypcji, gdzie mam tu wjechać? Wbijamy 5 subskrypcji, wiem, że wam się to uda na pewno. Ojej. Dobra. Wiem, że wam się to uda, no te 5 subskrypcji wbijmy. A jak mam tu wjechać? Dobra. Na chwilę będziemy... Ojej. Aha, dobra, nie wiem, jak tu jechać. No dobra, pojadę tędy. Nie. Jak tu mam wyjechać? O, ile tu piwa. Nie no, ale naprawdę, jak tu wyjechać? Tędy gdzieś? A tutaj, dobra. Dobra. Czyli jak będą 5 łapeczek, 5 łapeczek, 5 subskrypcji, to postaram się, żeby wyleciała kolejna seria z GTA 5 Online napad na Cape Rico. Cape Rico. Dobra, pojedziemy sobie tam i zawrócimy. Na Cape Rico. Będą napady, ale tu musi być 10 subskrypcji. 10 subskrypcji wjeżdża seria. Wjeżdża, naprawdę. O, ja to co ja zrobiłem. 10 subskrypcji i będą napady na Cape Rico GTA 5 Online. A do 10 subskrypcji brakuje tylko 6, to bardzo niewiele. Dobra. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli filmik wam się spodoba. Subskrypcji tego kanału. I no co dalej przedłużać, idziemy. Zostało nam 47 km do końca tej trasy. Ja na zakrętach nie będę się tak rozpędzał, bo to co zrobiłem na poprzednim odcinku, ale tego nie wrzucimy. Nie wrzucę, to przegięło. Ale no dobra. Pojedziemy sobie tędy. A miałem nie jechać tak ostro. I zawrócimy, żeby mieć to wszystko odkryte. Ojej, bo nie wiadomo, kiedy tu będę. Dobra, jedziemy.
Oj, dobra. Teraz skręcamy tu. Jedziemy z miasta Sady. Oj, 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 przespałem. Oj, oj, oj. Jedziemy z miasta Sady do Stężew. Stężew Biedronki. Oj, coś uderzyłem. Coś rysnąłem. No, widzę auto. Dobra. A miało być tak ładnie. A co tu się stało? Ale dziury. Jakie łapy. Zobaczcie, patrzcie to. Tu nie pojedziemy szybko, bo się może... Będziemy tak robić, jakbyśmy byli w prawdziwym życiu, że nam się opona może przebić. Pojedziemy 30 na godzinę. Dałem teraz tempomat. To pojedziemy 30 na godzinę. Oj, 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 długo chyba tak sobie pojedziemy. Bo teraz będziemy tak jakby w prawdziwym życiu, że nie może nam się opona na przykład przebić, rozumiecie, o co chodzi. Dobra. Jedziemy dalej. Dobra. Sygnały sobie puszczę. Teraz będziemy mogli przyspieszyć. Na zakręcie pojedziemy też 31, 30 na godzinę, 29 jakoś tak, żeby nie przewrócić się. Dobra, jedziemy. Ale światła nie mogę w ogóle włączyć. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle tę serię z Poland Republic. Poland Republic. Przepraszam, że źle to wymawiam, ale... Dobra, to... Oj, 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 coś... I bym w prawdziwym życiu bym zapłacił. Dobra. Ja teraz skręcę, do jakoś z 50 na godzinę pojedziemy. Dobrze, może z 50 na godzinę. 50, 55 na godzinę. Tu na zakręcie pojedziemy jakoś 40, 45. Mi się podoba w właśnie Republiking, kurczę, fikcyjna Polska, że nie ma tych blokad, no tak dużo tych blokad nie ma. Dobra. Tutaj tak szybko nie można jechać, ale teraz można już. Dobra, będziemy teraz skręcać. I oj. Dobra, zostało nam 38 km. To jeszcze raz powtórzę, żebym wiedział, co dać na miniaturce w tytule. Jedziemy z Sady, miejscowość Sady do Stężew. Sady Stężew, dobra. Sady, Stężew. Biedronki. Codzienne niskie ceny. Oj.
Tu bym miał... O! Są! Dobra! A ja ciągle mówię, czemu nie ma świateł w ogóle w tym fikcyjnej Polsce? No ja nie mogę, dobrze, są światła. Ale 50 na godzinę można. 70 tam. Dobra, mam tutaj 70, a nie. 50. Powiedziałem 50. Powiedziałem tyle, ile nam każą jakby. W takim nawiasie w sensie. Jest u mnie godzina 6, nagrywam odcinek, on wstawię go prawdopodobnie o 7, a jest tak ciemno, jakby była druga w nocy. Chciałem wam jeszcze raz życzyć wszystkiego dobrego w nowy rok jest, no. Nie jestem tak najlepszy, że życzenia. Dobra, jedziemy. Tutaj możemy mieć 80 na godzinę, pojedziemy więcej niż 80, może 90 teraz. Bo autostrada to jest jakby albo trasa szybkiego ruchu. Dobra, teraz tu. Zostało nam do końca trasy 26 km. W fikcyjnej Polsce jest to tak, że te kilometry lecą jak naprawdę. A, Poznań Zachód. To jest jakbyśmy byli naprawdę. Ja się muszę na chwilę zatrzymać. Dobra, jestem. Przepraszam, wiem, że to jest odcinek i nie powinienem, ale... Dobra. Dobra, musimy puścić. A, puszcza nas? Dobra. Podziękujemy mu. Jak to skręcę. Jakoś tak się dziękowało chyba, że awaryjny się tam. I tu też, hop, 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 hop. A autokar nas wyprzedza? Dobra. Niech nam wyprzedzi. Pokażemy mu, żeby nas wyprzedzał. O, teraz to auto mi przeszkadza.
Aha, dobra, bo oni tutaj wyjeżdżają. Auto, stój, stój, stój. Co, Osiu, naprawdę, Osiu, no. Wiem, że to jest gra tylko, ale no teraz. Dobra. 20 km do celu zostało. Dobra. Jedziemy dalej. Zostało nam 88, 50, 18 km do celu. Do końca. Teraz będziemy tutaj skręcać na prawy pas ruchu. Dobra, nawet nie możemy autokar dogonić. A my mamy tylko... Nie no, 9 ton, jabłka. Też uderzyłem tam na auto. Dobra, doganiamy autobusiuka. Dawaj, dawaj, doganiamy go. Pokazuję mu, żeby chce skręcać. Ale uderzę go na pewno, dobra. Zwolnił trochę, ale teraz chcę go wyprzedzić od razu. Nie widzisz? Nie widzi ta ciężarówka, że chcę. Dobrze, nie skręcam. Dobra, nie mam do skręcania teraz. O nie, będę teraz. Muszę wyprzedzić go. Albo go puknę, albo go wyprzedzę. Szybko, Mateo. Muszę szybko, bo go puknę. Dobra. Jest gites. A tu musimy zwolnić. Zwolnimy, już wyprzedziliśmy 40 na godzinę. A dobra, my pojedziemy jak zwykle 50. Albo dobra, tak żeby ich dogonić tam przed nami. To jest takie prawdziwe, jakby ala prawdziwe życie, że ty się możesz przy tej prędkości tutaj przewrócić. Bo to jest prawda. Ja powinienem do końca chyba dojechać, ale nic z tym. I gości nie widzi, jak że jadę, ja nie mogę. Napiszcie w komentarzach, czy filmik wam się spodobał. Mam nadzieję, że się wam spodobał i będą same łapeczki w górę. Dobra. O nie no. Dobra, wjeżdżam do miasta 3 km. Teraz zwolnimy sobie mocno. Pojedziemy jak normalnie.
Dobra, teraz sprawdzimy, czy tej strony i prawej, lewej nic nie jedzie, ale chyba nic nie jedzie. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Odkryto miasto Stęszew. Stęszew. Stęszew, Stęszew. Objedziemy sobie, proszę Państwa. O, do Kórnika mogę nawet jechać. Aha, Komorniki to jest blisko Poznania. Objedziemy sobie całe rondo, żeby... A, już nie musimy. Jesteśmy w Biedronce. Tak mi pokazuje. O kurde. Nacisnąłem pedał gazu i no. Cofamy, cofamy. A gdzie jest ta Biedronka? Szybko. Dobra. Autobusik tu jest. Dobrze, autobus. A takie autobusy w takich miasteczkach są fajne. Tu jest Biedronka, dobra. Już więc będziemy, tutaj będę zawijał jakoś, zawijasy robił, jakby to powiedzieć. I teraz zobaczcie, ja chcę tak jechać. Tak, to jest to samo, to ja wolę to. To samo jest, to wolę te więcej expa dostać niż no. O kurde. Ojej, jej, jej. Dobra. A właśnie, jeszcze muszę zrobić miniaturkę, to więc ja tu gdzieś zawrócę tam. Czekajcie. Pojadę tam do przodu i zawrócę. Ja muszę na miniaturkę zdjęcia robić. Znowu Biedronka. Na kolejnej miniaturce jest Biedronka. O, i tak wycofam wtedy. I tak znowu wycofam. Wejdę na drugi pas, zajmę na awaryjny. No. Teraz zatrzymy i tak będzie. Jakoś tak się wykombinuje, dobra. Muszą być awaryjne, bo stoimy na przeciwległym pasu. Jakby przeciwległym. No, no. Znowu. Sady Stężew, dobra. O kurde. Ale piosenka. Dobra, i teraz Biedroneczka, Biedronka. Hop, tak ja zawsze robię.
Tutaj czasami pole widzenia mogę tak dać, ale nie dotykam prawie tego. Dobra. Dobra. To będziemy wycofywać. O ja, mam najgorsze zadanie. Ojej. Nie wycofam, nie dam rady, za nic. Za nic w świecie mówię, nie wycofam. Dobra, dobra, nie dam rady, no to jakoś tutaj tak zrobię. A muszę zawrócić, jechać tam i zawrócę, dobra. Pojadę tam i zawrócę i tam to nacisnę, bo dobra, wycofam jakoś. Spróbuję tak. A nie, źle robię, bo powinienem się tak na tamtym. I będę miał lepiej chyba. Dobra, i teraz. Dobra, teraz cofamy. Dobra. Teraz trochę hop. I coś mi nie pykło. No przepraszam, nie mam taki dobry z cofaniem jestem. Jakby było inaczej podjazd, to by było dobrze. Oj. Ojej, w drugą stronę, w drugą odkręcać mi. Dobra, pojadę, zawrócę. To tam tu szkodzi. Przepraszam, na siostrę tam. Dobra, jakoś tu pojadę. O, już tej drogi nie mam. To tu zawrócę. Dobra, moja siostra się obudziła i tam krzyczała, ona się budzi tam piszczy, ale dobra. Ojej, oj, się nie zmieściłem. O, co się mieściłem teraz? Bo jakbym nie mógł tu się zatrzymać, tego nie wiem. Nazwę się. Dobra, i teraz zrobię tak, tu te pomiń. To jeśli Ci się odcinek spodobał, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję tego kanału. Dziękuję Ci za oglądanie serdecznie, cześć.